Jego serce na każdy dzień. Matka Maria Rafaela, Sercanka. Żadna chwila życia i męki Chrystusa nie uszła uwagi Matki Bożej, dlatego że ponad wszystko kochała Jezusa. Ta miłość dała jej wytrwanie w tej najsroższej boleści, gdy patrzyła na otwartą ranę Jego boskiego serca. Jeszcze wyraźniej widzi w niej miłość Jezusa dla ludzkości i wspólnie z Nim za nas się oddaje. Gdy pragniesz, duszo, godnie uczcić to najsłodsze serce Twojego Boga, łącz się z Matką Bolesną pod krzyżem. Ona w imieniu nas wszystkich najgłębszą cześć Mu oddaje. Twoje pokorne modlitwy połączone z jej bolesnym sercem nabiorą prawdziwej wartości przed Bogiem. Do czegokolwiek rościsz prawo własności, oddaj to w ręce Twej Matki, bo wszystko, co przez nią przechodzi, Bóg przyjmuje, jakby jej własne, i to mu jest najmilszą ofiarą hołdu i dziękczynienia. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.